Witam serdecznie w kolejnym wydaniu programu Nie Przegap. Zapraszam do wysłuchania propozycji wydarzeń, jakie będą miały miejsce w najbliższy weekend w Mysłowicach. Magdalena Warchoł, zapraszam. Już w piątek dwudziestego pierwszego lutego o godzinie siedemnastej w Moku przy ulicy Grunwaldzkiej wystąpią orkiestra Happy Big Band i Sikorowscy. Serdecznie zapraszamy na koncert. Szczegóły dotyczące biletów na stronie Moku. W sobotę dwudziestego drugiego lutego zapraszamy do wzięcia udziału w charytatywnej potańcówce Złote Czasy P R L u. Impreza zaczyna się o godzinie osiemnastej. Biorąc udział w zabawie wspomożecie dalsze leczenie Lenki Surmy. Potańcówka Złote Czasy P R L u to nie tylko zabawa w klimacie z epoki, o którą zadba D J Kasjan, czy koncert Basi Janek i Jońcy i Fabryki Talentów, to także licytacja unikatowych fantów, z których dochód zostanie przekazany właśnie na dalsze leczenie i rehabilitację dziewięcioletniej Lenki. W niedzielę na godzinę szesnastą zapraszamy najmłodszych na kolejną projekcję filmu animowanego z cyklu Kino Rodzinne do Moku przy ulicy Grunwaldzkiej. Tym razem będzie to opowieść o słynnym Simbie ze znanej nam wszystkim bajki Disneya Król Lew. W niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści zapraszamy na kolejny spektakl z cyklu Teatralna Niedziela do Moku przy ulicy Laryskiej. Mayday to spektakl, który przyciąga od lat tłumy i cieszy się wielką popularnością. Absolutny hit teatru rozrywki. Przedstawienie bawi i cieszy do granic wytrzymałości. Zawrotne zwroty akcji, zaskakujące sceny, energetyczne tempo, świetna obsada. To wszystko gwarantuje świetną zabawę. Zapraszamy. A już teraz zapraszamy na przegląd kinowy. W tym tygodniu tylko jedna premiera. Bad Boy. Mroczne oblicze polskiej piłki nożnej i bezwzględna walka o kobietę. To najnowszy film Patryka Vegi. Reżyser odkrywa niekończące się pasmo afer w polskich klubach piłkarskich, powiązania z mafią i gangsterami, ustawienia meczów, groźby, zastraszenia i agresja na stadionach.
Już nie jesteś prawnikiem, teraz jesteś moją panią prezes.
Musicie to zobaczyć.
Alpaga tak jak chciałeś.
Uczta wodza. Zapamiętajcie, wino wyjątkowe, wino wybitne.
Idealne do wędlin, jako aperitif.
Ponownie zapraszamy do wzięcia udziału w naszym konkursie. Wpisujemy pod programem, jaki film chcielibyście zobaczyć i dlaczego. Wyniki konkursu w najbliższy poniedziałek. Szczegółowy repertuar na stronie go kino kropka p l. Był to program Nie Przegap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.